Marsz, marsz Dąbrowski, ziemi włoskiej.
No, niesamowite to uczucie, bo ubiegałam się już parę lat, jestem tu od dwa tysiące czwartego roku i dużo się starałam, no bo wszędzie trzeba było z aktem małżeńskim, żeby cokolwiek załatwić, bo wszędzie problem, bo swoje nazwisko, bo męża nazwisko i tak dalej. Także cieszę się, że na razie, nareszcie doszłam już do tego.
Trochę jestem już dziewięć lat, ja tu mieszkam, więc znam się na waszą kulturę, a prawa polskie i szczególnie jestem już przyzwyczajony do tego.
Mhm.
To jak mówiłam, że to jest nowy mój dom. Czuję się jak Polak.
Jak się pani czuje w Polsce?
Dobrze, lepiej niż na Ukrainie.
Dlaczego?
No, w Polsce, można powiedzieć, jest bardzo wiele możliwości.
Mhm.
Na Ukrainie jest trudniej żyć po prostu.
Jakie to uczucie dostać obywatelstwo? Jak?
Bardzo wielkie. Jak dostawałam dowód, bo mam już dowód, no to odczuwam po prostu wielką ulgę, że, żeby po prostu będzie lepiej tutaj żyć, no nie?
Mhm.
Z dowodem.
Jedna niezwykle istotna rzecz, która związana jest z nadawaniem obywatelstwa. Myślę, że istotna dla tych wszystkich, którzy dziś dokumenty otrzymują. Hymn, godło oraz flaga stają się bliskie i bliższe przez to, mam nadzieję, tym ludziom.